Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą historię w Diablo cztery. Dzisiejszy odcinek zaczynamy sobie od rytuału, w którym Donan będzie musiał zmierzyć się prawdopodobnie ze swoimi lękami i słabościami. Ma mu to przywrócić wiarę w samego siebie, ponieważ chłop nie ma siły, żeby odbudować kamień dusz, w którym ma być uwięziona Lilith. Moi drodzy, dziś mam również bardzo ważną informację, ponieważ prawdopodobnie jest to ostatni odcinek, który nagrywam bez kamery. Tak jest, więc na następnym odcinku bardzo prawdopodobne jest to, że będziecie widzieć z powrotem moją brzydką facjatę. Hip hip hura. Również ważną informacją jest to, że prawdopodobnie dzisiaj mamy trzydziestego lipca. I jeśli to jest prawda, to jutro najprawdopodobniej rozpoczynamy live'y z sezonu pierwszego Diablo cztery, na które bardzo serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że zbierzemy się tam zacną ekipą i nie mówię tylko tutaj o Mufiku i Zysku, ale również o Was jako widzach, bo ja uwielbiam zawsze, kiedy jesteście i możecie mnie wspierać swoją obecnością i komentować i przeżywać tę historię razem ze mną, zwłaszcza że tak naprawdę nie wiem, co będzie nas czekało w sezonie pierwszym. Oczywiście też zachęcam do dalszego oglądania fabuły, ponieważ historii fabularnej raczej nie będziemy, a praktycznie na pewno nie będziemy kontynuować na sezonie. Tam skupimy się tylko i wyłącznie na aspektach levelowania i girowania naszych postaci, a tymczasem mamy bojowe zadanie, ponieważ mamy znaleźć robaczy ichor królowej i kwiat lotosu. Żółty. Niebieski kwiat i kolce. Dobra, jedziemy sobie w takim razie. Nie wiem, czy my musimy zwiedzić tą lokację. Prawdopodobnie tak, bo nie sądzę, żebyśmy musieli wychodzić gdzieś na zewnątrz. Dla pewności odpalę mapę. Nie, wszystko odbywa się tutaj, więc bez większego y, przedłużania. Tylko ja się zastanawiam, skąd może mi polecieć ten ichor cały. Czy to z jakiegoś robala. Zaraz pewnie wyjdzie w praniu, ale podejrzewam, że gdyby tak było, to jakiś robal mógłby być oznaczony na żółto. Dobra, przemierzmy sobie tą krainę i zobaczymy. To jest na przykład oznaczone jakimś, jakąś kreską. Nie wiem, czy to coś jest. Tutaj mamy jakąś elitkę. Może z elitek to leci. Zaraz sprawdzimy.
A nie, to nie była elitka, to był zwykły mobek. A nie, tu jest ta elita, dobra, jednak miałem rację. Zobaczymy, jeśli nie poleci, to ja po prostu przemierzę ten rejon w poszukiwaniu składników. No nie ma. Dobra, słuchajcie, to jedziemy sobie dalej. Ja tu nie będę robił cięcia. Pozwiedzamy sobie tą lokację i będziemy szukać magicznych rzeczy. No i zobaczymy, moi drodzy, gdzie nas ta fabuła doprowadzi. O, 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 mamy pierwszą lokację. Coś się tutaj zadziało. Tutaj raczej jeszcze nic nie widzę, żeby było coś do podniesienia. Więc po prostu mordujemy robactwo. Tutaj one nazywają się larwami zarazy, ale bardzo mi przypominają czerwie z poprzednich odsłon gier. Mam nadzieję, że tutaj nic nie mylę, ale wydaje mi się, że właśnie czerwie to były takie robale pełzające po ziemi. Bardzo podobne do Duriela. A tutaj widzę jest nasza elitka. Pyk. O, zamroziła nas, niefajnie. Ona widzę, że i zarówno ogniem bije, jak i lodem. Robaczy ichor królowej. Dobra, mamy to. Więc jeszcze został nam żółty lotos, więc zobaczymy, czy ten kwiatek po prostu gdzieś leży. Na razie tego nie widać. Żółty lotosie, gdzie jesteś? Zwiedzimy sobie tą okolicę. Może tak jak miało to miejsce w przypadku tego robaczka, to też będzie oznaczone na mapie. Nie, chyba że na górę jeszcze musimy iść. Tu nie wolno jeździć nam na koniu, no niestety. Pyk, pyk, pyk. Hmm. Czy tu będzie droga? Tak, mamy drogę, czyli pewnie na jej zakończeniu e, będzie kwiat lotosu. Żółty lotos. No raczej z e, truposzy kwiatki nie wypadają, tylko Lilith jest tutaj takim, o, symbolem. Dobra, mamy coś. Jest, patrzcie, żółty kwiatek, żółty lotos, dobra. Wróć na miejsce rytuału. Dobrze, ja się nie biję z tymi mobami, drodzy widzowie. Włączymy sobie tylko tarczulona.
I wracamy do Taisy. Nie wiem, dlaczego lepiej by mi brzmiało po prostu Taisa, ale lektor czyta Taisę.
Dobrze. Pośpiesz się. Horadrim chyba bardzo nie lubi czekać.
Jestem, jestem, mordzia.
Umieść dar bagien w kociołku i zaparz herbatę.
Ej, one tu wlazły.
Po prostu uważam, że to strata twojego czasu i mojego przy okazji.
Jezu, kochany, naprawdę. Precz. Dobra, wkładamy do kotła i zobaczymy, co się dzieje.
Widzisz te kaganki? Rozpal je. Wypijemy herbatę i zaczekamy.
O, coś czuję, że tu dobre halucyny wiadą. Ktoś tu będzie miał wizję, coś czuję.
Na co czekamy?
Aby bagno zawołało do twojej duszy i wyciągnęło z ciebie to, co ropieje jak zatruta rana.
Let's go. Mój druid ma dobre sandały.
O nie! Nadchodzą!
Ojcze, spokojnie, nie martw się. Ojcze,
Jorin, synu, jak to możliwe? Synu, proszę, wróć do mnie. Wróć! Nie powinienem był cię puszczać. Mogłem ci odmówić, zatrzymać cię przy sobie w Eldheimie.
dlaczego mnie puściłeś?
Nie wiem. Ja miałeś taki zacięty wyraz twarzy. Byłeś gotowy. Musiałeś odejść.
Musiałem. I znów muszę.
Czekaj! Ja... Ja tylko...
Ojcze, jestem gotów.
Nie!
Co? Portal. Mephisto. Czego chce ode mnie ten parszywy demon? I to teraz.
O kurczę, ale gruby klimat nam wjechał, aż gęsia skórka mnie przeszła, drodzy widzowie. No smutna niesamowicie historia Donana. Chciał dobrze dla syna, by był niezależny. I niestety wszyscy wiemy, jak to się dla niego skończyło. Dobra, zobaczmy, czego chce Mephisto. O. I znowu, a nie, to nie jest Tristram.
A nie mówiłem, że Horadrimowie będą cię ograniczać. Spójrz na nich. <laughs> Tak zadręczają się własnymi uczuciami, że zapomnieli, co tak naprawdę się liczy. Prawdziwym zagrożeniem jest Lilith, nie Eliasz.
Ja mam takie dziwne wrażenie, że on nam robi kocioł we łbie. Ja mu nie ufam.
Wiem już, dlaczego tak bardzo się jej boisz.
Mój los jest związany z twoim. Jeśli mnie pochłonie, sanktuarium będzie zgubione. Ale wciąż możesz ją powstrzymać. Co gdybym otworzył portal, który wyprowadzi cię z tych bagien? Niech Horadrimowie rozprawią się z Eliaszem, skoro takim to ciąży, a my skupimy się na powstrzymaniu Lilith.
No nie wiem, czy to jest mądry pomysł, żeby z nim zostawać.
Wiem, kim są moi prawdziwi sojusznicy. To moi przyjaciele.
No właśnie.
Zabierz mnie do nich.
Gdy nadejdzie dzień sądu, dowiesz się, kto jest twoim prawdziwym przyjacielem. A teraz wracaj do swoich sojuszników.
No Mephisto, póki nie odzyska swoich sił, to może mi wiecie.
Jeśli Lilith wygra, będzie to wyłącznie twoja wina.
A, spadaj, demonie. Nie wierzę ci. Jestem ciekawy, bo skoro Mephisto nie odzyskał sił, to czy moglibyśmy go pokonać? Ale na razie jesteśmy w jego świecie, więc byłoby to niemądre raczej, żeby z nim walczyć.
Jeszcze nie wiem. Wędrował godzinami, aż działanie naparu osłabło. Długa podróż przez bagna daje więcej niż krótka. Zdaje się, że twoja trwała jeszcze dłużej. Zmierzyłeś się ze swoimi demonami tak jak Horadrim?
Tak. Mam nadzieję, że po raz ostatni.
No dawaj, Donan, rób ten kamień.
Zaczynajmy. Wymieszaj żywe srebro w kociołku.
Czyli co, znowu powtarzamy ten schemat.
Teraz ogień. Obróć koło dwukrotnie. Ni mniej, ni więcej.
Raz.
Teraz rozetrzyj siarkę. Ostrożnie.
Dawaj, wierzę w ciebie, Donan. Nie bądź kasztanem.
Młot! Czaciliutilin. Siarka. Ostrożnie. Odsuń się. Czaciliutinimuchimon pantesaichik.
Udało się.
Hm.
Czyżby?
Nie masz pojęcia, z czym to się wiąże. Jaką wielką cenę trzeba zapłacić, by odczynić taką magię.
Tyle się mówi o tych arkanach sztuk horadryjskich.
Przestań. Wszystko gotowe. Nie traćmy czasu.
Tak. Mamy zadanie do wykonania w twierdzy Zakarum. Zakończmy to!
No dobrze, to Donan niczym Thor naparzał w to kowadło i naprawił, a tak naprawdę przygotował kamień dusz pod Lilith. Dobrze, moi drodzy, ale zanim do tego dojdzie, to ja ruszam jeszcze na dzisiejszym odcinku do Lorata i Neyrelli, którzy mają znaleźć babeczkę, która podobno zna sposób na pozbawienie Eliasza nieśmiertelności, więc udaję się tam od razu i widzimy się za moment. Jaka mroczna muza nam wjechała. Dobra, zobaczmy, czy naszym sojusznikom udało się znaleźć naszą koleżankę. Widzę, że tutaj misja zwiadowcza, czyli musimy zwiedzić region. Dobra, ale to chyba nie powinno być jakieś duże wyzwanie. O!
O, jest to godne pożałowania miejsce na poszukiwanie wiedzy.
Zapewne myślał, że nie ma wyboru.
To tak jak my. Nareszcie kolejna para oczu. Szukamy Timue, ale z marnym skutkiem.
No dobra, dość solidny region, a nie, nieduży do przeszukania. Wsiadamy na kunia i jedziemy. Już nie będę tutaj robił cięcia, bo na koniu to jest raczej błyskawiczne zadanie. Zbieramy sobie zioła, bo później te zioła są potrzebne do ulepszania naszych eliksirów. A to jest dość istotne, ponieważ na czterdziestym piątym poziomie, czyli za moment, będziemy mogli...
Myślisz, że Eliasz znał Taisę, zanim udała się do jego pałacu?
Nie wiem, Neyrello.
A czy ty coś w ogóle wiesz?
O! Chyba mamy chatkę. Jest!
Hmm. O starą Timuę wypytują tylko dwa rodzaje ludzi. Ci, którzy uciekają od kłopotów i ci, którzy ich szukają. Zastanawiam się, do której z tych grup się zaliczacie.
Pierwsze słyszę.
Podejrzewamy, że Eliasz zawarł jakiś pakt z bagnem w zamian za nieśmiertelność. Taisa twierdzi, że możesz nam pomóc.
Taisa. Tylko ona jest na tyle nieczuła, by posłać tutaj dziecko na śmierć.
Nie zamierzamy umierać.
A jednak jedno z was umrze. Zawsze tak jest. Wracajcie, skąd przyszliście. Nie będę winna śmierci dziecka.
Widziałam, jak moją matkę opętała Lilith. Jak obłęd sprowadził na nią śmierć. Nie jestem już dzieckiem.
Niech będzie. Jeśli ten cały Eliasz zawarł z kimś pakt, to na pewno z drzewem szeptów. Prowadzi do niego wiele dróg. Najbliższą znajdziecie w Ingowani. W tamtejszej świątyni znajduje się święte kadzidło. Zabierzcie je, a rozpocznie się wasza wędrówka do drzewa.
Idź do Ingowani, a ja z Neyrellą spróbujemy wyciągnąć z Timue więcej informacji.
Na drzwiach jest wizerunek węża. Brakuje mu oczu. Może, żeby otworzyć przejście, trzeba je tam umieścić.
No dobra, drodzy widzowie, wygląda na to, że gadałem sam do siebie, więc generalnie teraz się cofniemy. E, ja tak obstawiałem, że to jest mniej więcej tutaj i mówiłem wam, że to miejsce, ten spot wygląda mi na takie lekkie miejsce dla lekkiej fortyfikacji. Ja oczywiście zwiedziłem to miejsce wcześniej, ale nie pamiętałem, czy to jest tu. No i teraz musimy znaleźć lewe i prawe oko, więc cóż. Teraz pytanie, czy to będzie gdzieś oznaczone na mapie. Więc moi drodzy, ja tutaj robię cięcie i jak uda mi się znaleźć cokolwiek, to wznowię nagranie. Dobra, widzę, że jakieś enemy na czerwono się pojawiło, więc zabijemy je sobie.
Nie wiem, czy wtedy jest szansa, że coś może nam polecieć. A mapę włączmy. Coś tu jest. Umierający bandyta.
Wieśniacy, cholerni głupcy, nie posłuchali nas, gdy żądaliśmy klejnotów do otwarcia świątyni. A wszyscy zginęli. Tak to bywa. Ale wciąż słyszę ich ostrzeżenia. Czterech z nas nie żyje, a ja wkrótce pójdę w ich ślady.
Lewe oko węża. Dobra, mamy to. Więc od razu udajemy się... No jedź, koniu. Szybciej. Po drugie, nie będziemy się rozgre-, Jezu, nie będziemy się rozdrabniać, żeby teraz odnieść to jedno oko. Od razu polecimy po to drugie. I tu też pewnie będzie tak, że jakiś enemy będzie oznaczone. Zobaczymy, może uda się to zrobić bez cięcia. Na razie szukamy. O, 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 coś tu jest. Hmm, przeszukaj zwłoki kultystów. Zwłoki. No to zwłoki to już coś martwego musi być raczej. Nieżywego. O, tu jest na przykład. Jakieś zwłoki. O, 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 dobra, widzę. Tu, tu, tu na zielono się błyszczą. Dobra. Dwa, trzy. Dobra, mamy prawe oko. No to jedziemy je zanieść do bram. Zobaczymy, czy wrota się otworzą. Bo jakby nie patrzeć, musimy powstrzymać tego całego Eliasza. Dobra, jesteśmy. Hop. Jedno siedzi i uwaga. Drugie też siedzi. Żółte i różowe. Na to by wychodziło. I bum. Wrota zjechały nam na bok. Ale dobrze, drodzy widzowie, to pieczarę, nazwijmy to w ten sposób, będziemy zwiedzać już w następnym odcinku. I proszę, nie zapomnijcie, że jutro prawdopodobnie też zaczynamy live'y. Zapraszam widzowie, naprawdę dajcie znać, że jesteście. Ba-, będę doceniał waszą obecność przeogromnie i będziemy mogli sobie podyskutować na różne tematy, ponieważ prawdopodobnie jak zaczniemy te live'y, to ja już będę dawno po fabule, więc myślę, że fajna wymiana refleksji na temat Diablo cztery, zwłaszcza że będą też chłopaki, e, czyli Mufik i Zysk, przynajmniej mam taką nadzieję, którzy mają dużo więcej godzin niż ja w tym tytule, więc będziemy mogli sobie podyskutować i serdecznie Was na tą dyskusję zapraszam. A tymczasem trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym materiale, również odcinkowym, który zapewne pojawi się jutro. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Yo!